Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy kobieta, którą obserwujesz, przeszła suszę w życiu intymnym? Przygotuj się, bo zaraz rozwikłamy charakterystyczne oznaki świadczące o tym, że twój dział romansów został opuszczony. Od sposobu, w jaki mówi, po sposób, w jaki się porusza, przyjrzymy się najczęstszym zachowaniom kobiety, która od dłuższego czasu nie była intymna. Pod koniec tego filmu będziesz w stanie wykryć te znaki gołym okiem, więc zacznijmy. Kiedy kobieta nie doświadczyła intymności od dłuższego czasu, seks zajmuje jej umysł częściej niż zwykle. Może zacząć nawiązywać do seksu, pytać cię o randki, a nawet dzielić się własnymi zuchwałymi historiami. Ale bądź ostrożny, chociaż jego ciągłe wzmianki o seksie mogą wydawać się zaproszeniem. Ważne jest, aby poprawnie odczytać sytuację. Może po prostu szukasz odrobiny zastępczego podniecenia lub potwierdzenia, że nadal masz kontakt. Zanim więc wkroczysz, upewnij się, że odbierasz właściwe sygnały. Kiedy kobieta przez długi czas nie zaspokoiła swoich pragnień, stawka wzrasta. Jeśli zauważyłeś, że twoja przyjaciółka niezwykle otwarcie mówi o swoich fantazjach seksualnych lub najgłębszych, najciemniejszych pragnieniach, może to oznaczać, że jest pusta w sypialni. Jeśli powie ci swoje życzenia, oznacza to, że ci ufa. Szanuj to zaufanie, będąc dobrym przyjacielem i pełnym szacunku powiernikiem. Kto wie, jeśli gwiazdy się ułożą i chemia będzie odpowiednia, może pomożesz jej przekształcić tę fantazję w rzeczywistość. Kontakt fizyczny może mieć ogromną moc, ale jeśli kobieta od jakiegoś czasu nie miała okazji okazywać jej intymnych uczuć, jest jak głodny szczeniaka, niecierpliwie czekający na jakąkolwiek oznakę uczucia. Jeśli zauważyłeś, że twoja przyjaciółka zwiększyła częstotliwość i intensywność kontaktu fizycznego z tobą, może to oznaczać, że przechodzi okres suchy. Może znaleźć wymówki, żeby się o ciebie ocierać, przedłużyć twoje uściski, a nawet stać się trochę drażliwą, gdy jesteście razem. Ale zanim pomyślisz, że to zielone światło na obmacywanie, pamiętaj, zgoda jest kluczowa. Ważne jest, aby czytać mowę ciała dziecka i upewnić się, że każdy kontakt jest mile widziany i wzajemny. Kiedy kobieta nie flirtuje przez jakiś czas, to tak, jakby stała się pociskiem namierzającym ciepło, celującym w każdy poruszający się cel. Jeśli zauważyłeś, że twoja przyjaciółka ostatnio dużo flirtuje, może to oznaczać, że brakuje jej romantycznej uwagi. Ale pamiętaj o tym, tylko dlatego, że z tobą flirtuje, niekoniecznie oznacza, że chce się z tobą przespać. Flirt może być świetnym sposobem na zwiększenie pewności siebie, ego lub po prostu zabawne przekomarzanie się bez żadnych zobowiązań. Jak poradzić sobie z tym szaleństwem flirtu? Łatwe. Flirtuj z nią, ale lekko i z szacunkiem. Jeśli ona lubi żarty, nie krępuj się i baw się dobrze, ale uważaj, aby nie przekroczyć żadnych granic i nie sprawić, że poczuje się niekomfortowo.
Wszyscy wiemy, że rozmowa o seksie i związkach może być czasami nieco niezręczna, ale gdy kobieta od jakiegoś czasu nie zaspokaja swoich intymnych potrzeb, czuje się, jakby była rumieniącą się uczennicą, chichoczącą i potykającą się o słowa na samą wzmiankę akt seksu. Jeśli zauważyłeś, że twojej przyjaciółce trochę się denerwuje lub zaciska jej język, gdy pojawia się temat seksu, może to oznaczać, że przeżywa okres posuchy. Może nagle zmienić temat lub nawet przyjąć postawę obronną, jeśli naciśniesz tę kwestię. A teraz, zanim uznasz, że nadszedł czas, aby zabawić się w terapeutę i pomóc jej rozwiązać jej problemy intymne, przestań. Jego zdenerwowanie wokół tych tematów nie jest zaproszeniem do wtargnięcia lub przekroczenia jego granic. Ważne jest, aby szanować ich poziom komfortu i pozwolić im otwierać się we własnym tempie. Chociaż istnieje więcej charakterystycznych oznak kobiety, która od jakiegoś czasu nie była intymna, te są najbardziej wyraźne. Jeśli rozpoznajesz którykolwiek z tych znaków u kogoś, na kim ci zależy, zwróć na niego uwagę, bądź jego przyjacielem i pozwól mu nadawać tempo. A jeśli zdecydujesz, że chcesz przenieść sprawy na wyższy poziom, upewnij się, że oboje jesteście na tej samej stronie i że wszystko jest zgodne. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Do zobaczenia w następnym rozdziale.